Wydarzenia sportowe w świecie ciszy. Program realizowany przez Łódzki Klub Sportowy Głuchych. Witamy. Sport w świecie ciszy to nie tylko Mistrzostwa Polski, to również praca z dziećmi. Z nami trener Mariusz Michalak. Witam. Oczywiście. Dzieci są najważniejsze, bo jeżeli nie ma trenujących dzieci, potem nie ma trenujących dorosłych. Dlatego musimy się nimi opiekować. I chcemy Wam pokazać, co robimy z dzieciakami. Basket Kids dla dzieci i młodzieży uprawiającej koszykówkę. Tutaj grają najmłodsi adepci koszykówki, którzy rozpoczynają swoją przygodę i trenują od niedawna. Są tu również niesłyszące dzieci, które przyjechały na zaproszenie klubu P K K dziewięćdziesiąt dziewięć Pabianice. Jest również niesłyszący zawodnik P K K dziewięćdziesiąt dziewięć Szymon Barys. Szymon, co tu robisz? Jestem tu i bawię się wspólnie z młodymi koszykarzami. A jaka jest twoja rola na tym turnieju? Prowadzę mecze jako sędzia koszykówki i dobrze się bawię. Jak radzą sobie niesłyszące koszykarki? Grają bardzo dobrze. Są problemy z komunikacją, ale w małych zespołach radzą sobie świetnie. Mini turniej koszykówki Basket Kids odbył się ósmego czerwca w Pabianicach. Organizatorem wydarzenia był Pabianicki Klub Koszykówki P K K dziewięćdziesiąt dziewięć, na zaproszenie którego do zawodów zgłosił się zespół młodych koszykarek Łódzkiego Klubu Sportowego Głuchych w składzie Nikola Szczepska, Melania Matuszewska i Milana Znamenska, które wsparł Alan Aleksandrowicz. Po pięciu meczach zespół Łódzkiego Klubu Sportowego Głuchych wspólnie z dwoma innymi drużynami sklasyfikowany został na trzecim miejscu z bilansem spotkań jedno zwycięstwo, dwa remisy i dwie przegrane. Zawody były wspaniałym sprawdzianem dla niesłyszących sportowców i okazją do konfrontacji ich umiejętności ze słyszącymi zawodnikami trenującymi regularnie w klubie sportowym P K K dziewięćdziesiąt dziewięć Pabianice. Wyniki osiągnięte przez zespół reprezentujący barwy Łódzkiego Klubu Sportowego Głuchych pokazały ogromny potencjał drzemiący w niesłyszącej młodzieży i są motywacją do dalszego rozwoju młodych talentów.
Uczestniczka turnieju w Pabianicach Nikola. Nikola, jak zabawa? Podoba się? Tak, jest bardzo fajnie. Chciałabyś uczestniczyć w następnych edycjach? Tak, podoba nam się tutaj. Z kim grasz w zespole? To są twoje koleżanki i kolega ze szkoły? Ja chodzę do szkoły integracyjnej ze słyszącymi, a moje koleżanki są z ośrodka wychowawczego. Gra z nami też Alan, którego rodzice są słyszący. Jak wyniki turnieju? Wygrałyście jakieś mecze? Wygrałyśmy jeden mecz, dwa przegraliśmy i dwa zremisowaliśmy. Trzecie miejsce znaczy, że niesłyszący nie są słabymi koszykarzami. Tak, to prawda. Dziękuję Ci za rozmowę. Dziękuję.